Początek o przedstawienie się.
Gawęda Halina.
Gawęda Jan.
Mhm. Jak się Państwo poznaliście? Jak to wyglądało, te pierwsze zetknięcie?
To była historia taka, że byliśmy sąsiadami. Ja byłam nastolatką, a mąż, mąż już pracował. Później jak po skończeniu szkoły poszłam do pracy, dopiero poznaliśmy się w pracy, bo pracował w kontroli jakości, a ja w biurze konstrukcyjnym na desce, nie? No i tak się poznaliśmy, ale dzięki szwagrowi, bo szwagier ze mną pracował, <laughs> vis-a-vis deski, nie?
Czyli wszystko w rodzinie.
Tak.
A jaki zakład?
<laughs> I cukrownia to była wytwórnia aparatury cukrowniczej, przy cukrowni to było, nie?
Wytwórnia aparatury cukrowniczej.
Aha.
Tam, tam cukrownia, tam gdzie zakłady były nasze wytwórnie.
No. No, cukrownia osobna, wytwórnia osobna, bo to jako wytwórnia.
To tam pracowaliście Państwo później już całą karierę?
I nie, ja po jedenastu latach przeszłam do kolejowych zakładów, tak zwany kiedyś był Kolzam. I poszłam też na deskę i tam na desce pracowałam już trzydzieści lat, nie? I później teraz jestem na emeryturze właśnie z tego zakładu.
A małżonek?
Mm.
To cukrownia czy, czy...
A.
Nie, ja wytwórnia aparatury cukrowniczej, tam byłem jako konstruktor, później kierownik kontroli, no, później mistrzem, no i tak to przez trzydzieści, do emerytury <laughs>
I do końca tam pracowałam.
Aha. Cała kariera z cukrownią.
dobrnąłem w zakładzie. Cała kariera w tym zakładzie, tak.
No to pięknie.
Tak.
Czy ślub Państwo swój pamiętają, gdzie on się odbył, jakie było wesele?
Tak, tutaj w sześćdziesiątym pierwszym roku.
Tu się.
No.
Pamiętają Państwo tego pana celebransa, który wam udzielał ślubu?
Tak, nam dałam na właśnie ślub i to jeszcze trzynastego, w czwartek o trzynastej trzydzieści.
Tak, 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 tak.
Ja mówię, trzynastego pechowa data. On mówi, nie, bo ja się trzynastego urodziłem, więc to będzie szczęśliwa. No i faktycznie szczęśliwa data.
A wesele?
Ale
A wesele mieliśmy też w Raciborzu tutaj, ale kiedyś nie było w restauracji, tylko w domu u rodziców, nie?
że, że razem już pięćdziesiąt lat.
To męczymy się razem.
A dlaczego? Im, im człowiek się częściej kłóci, to jest, to właśnie doszliśmy do do pięćdziesięciu, bo jakby człowiek
Aha, ta energia jakby taka, tak, że ciągle doładowuje.
w tej kłótni coś wynika i człowiek wyciąga wnioski.
Aha.
Aha, tu zrobiłem błąd. I tak to idzie, aż do pięćdziesiątki doszło.
A najgorzej jak się jest uparta jedna strona, nie? I nie idzie przetłumaczyć.
Ale wyglądają Państwo na szczęśliwych.
Ale przed my sobie tłumaczymy.
No, no trzeba być szczęśliwymi.
<laughs>
Czy potomstwo jakieś było?
Tak, mamy jednego syna po studiach, w tej chwili już pracuje w Gliwicach, w biurze też projektowym, jest projektantem.
Okej.
Także najpierw Rafako, a później poszedł do Gliwic.
Wnuczek, wnuczka?
Mamy dwie piękne wnuczki, jedna ma szesnaście, a druga ma trzynaście.
Okej. Pytamy się zawsze, co podpowiedzieć innym młodym parom, żeby poszli w Państwa ślady, żeby pięćdziesiąt lat ze sobą spędzili. Co Państwo byście powiedzieli?
No, zgoda i, i po prostu wyrozumiałość jeden do drugiego, nie? Bo to jest najważniejsze. Bo jak ktoś idzie na upór i, na, i nerwami się zaprze, że nie, no to już nie ma zgody w małżeństwie, nie? No, po prostu trzeba wybaczać, a jak nie, to kurde z góry tam <laughs> i wziąć i no, tak.
Trzeba troszeczkę jakoś to brać na, na luz wszystko, nie tam poważnie i tak dalej. No tak,
Brać na luz
No
tak, tak.
spokojnie.
wiadomo, że w każdym małżeństwie są jakieś sprzeczki, ale to później na chwilę to jest, nie?
Tak. No.
No.
Uprzejmie dziękujemy.
Tak, dziękuję bardzo.
Dziękujemy bardzo.
Dziękuję.